Cześć, witajcie w Co to będzie w Ameryce, naszym cotygodniowym podsumowaniu stanu wyścigu o Biały Dom w wyborach prezydenckich w U S A. Ja nazywam się Miłosz Wiatrowski-Bujacz.
A ja nazywam się Wojtek Małachowicz. Nie znacie mnie, jestem wydawcą Marty i Miłosza. To jestem tą osobą, która wycina wszystkie głupoty, które zaplątują się w nagrania.
Więc ostatnio najwyraźniej tych głupot było na tyle dużo, <laughs> że Wojtek postanowił zainterweniować i być tutaj na bieżąco, cenzurować to, co mówię. Nie, Marta jest na urlopie, nie chcieliśmy tutaj stracić żadnego z tych tygodni przedkampanijnych, ponieważ wchodzimy już, jesteśmy już w październiku, tak? Do wyborów został miesiąc, jesteśmy po prostu w pełni takiego ostatni, ostatniej prostej kampanii, momentu, w którym właśnie często mówi się o tych October Surprise, październikowych niespodziankach, więc czekamy, co nas tu może zaskoczyć. No ale zaczynamy od czegoś, co nas chyba faktycznie zaskoczyło, ale niekoniecznie wpłynie na, na, na wynik tych wyborów, czyli wtorkowej debaty kandydatów na wiceprezydenta Tima Walza, gubernatora Minnesoty, który jest kandydatem demokratów, i, i J D Vance'a, senatora z Ohio, który jest kandydatem republikaninów. No i tak tytułem wstępu, no, ja osobiście się spodziewałem tutaj fajerwerków, to znaczy Vance jednak w tej kampanii i we wszystkich swoich wcześniejszych wystąpieniach medialnych, w swojej krótkiej politycznej karierze, bo on jest senatorem dopiero od dwóch lat, no ale wcześniej był komentatorem politycznym, telewizyjnym i, i, i medialnym. No właśnie słynął z bardzo kontrowersyjnych wypowiedzi, słynie z bardzo kontrowersyjnych wypowiedzi, jakby wygląda na kogoś, kto nie umie się ugryźć w język i po prostu dzieli się swoimi najbardziej nieprzefiltrowanymi przemyśleniami, które tak pasują idealnie na fora internetowe bardziej niż do, do debaty po, politycznej. No a Walz właśnie został trochę nieoczekiwanie kandydatem Kamali na wiceprezydenta, ponieważ w tym takim krótkim okresie, kiedy ona szukała kandydata, właśnie zasłynął z takich ostrych medialnych wypowiedzi. Z, z, no, to on za, za, zapoczątkował to mówienie o tym, że republikanie są po prostu dziwakami e, i, i występował codziennie w telewizji i właśnie punktował, jak można głosować na po prostu takich dziwaków, na ludzi, którzy mają tak odkręcone priorytety, więc ja myślałem, że tu będzie ostro, a było...
No było dosyć... Yy, było dosyć nijako faktycznie, ale już samo w sobie to jest dosyć yy, ciekawe. Yy, mam wrażenie, że jeden i drugi kandydat yy, zrobili mocną poprawkę. Po pierwsze Vance, który jest przyzwycz- który przyzwyczaił nas do tego, że, że jest ostry, że atakuje, spuścił trochę z tonu i w ogóle nie przypominał siebie. Walz z drugiej strony, który jest raczej taki kordialny, jowialny. Mam wrażenie, że starał się być, starał się być bardziej ofensywny. Czy mu to wyszło? Nie do końca, moim zdaniem. No, widać było też dosyć sporą różnicę w, w tym, jak obaj kandydaci czuli się na tej scenie. Vance jest po prostu weteranem gównoburz medialnych, tak? To jest facet, który nic innego nie robi niż, niż rozkrę- rozkręcanie inby.
Rozkręca inby.
Walz nie bardzo, mam wrażenie, czuł się, do, nie do końca dobrze czuł się w tej roli.
Tak.
W tym, w takiej... To jest facet, który, co jest zresztą akurat świetne u polityka, jest raczej, działa tak postulatywnie. On rzuca pomysły, proponuje coś. Atakowanie to nie jest jego mocna strona. Więc...
Tak, no on też jest bardziej wiecowy, albo nawet właśnie taki, nie wiem, przyjdę na koło, zebrania koła gospodyń wiejskich, albo na po prostu jakiś tak Minnesota State Fair, czyli po prostu taki, no po prostu, no nie wiem jak to powiedzieć, dożynki. Tak, no chyba najbliżej dożynek.
Mhm.
No i on tam będzie robił furorę, albo właśnie w rozmowie jeden na jeden z, z wyborcami. No a debata to, to taka właśnie telewizyjna trochę Trochę on zresztą sam przed debatą e, od paru tygodni wysyłał takie sygnały. Podobno też w czasie tego vettingu, kiedy Kamala się decydowała, kogo wybrać, on, on mówił, że on nie jest jakiś świetny w debatach, więc tutaj z góry ostrzega, że to nie jest jego, jego mocny punkt. On też bardzo szybko mówi, z czym ja absolutnie empatyzuję, ale, ale na pewno nie pomagało w tej debacie, zwłaszcza w momencie takim jak ja, słuchając tej debaty na przyspieszeniu półtora, <laughs> muszę powiedzieć, że miałem takie poczucie, że ten Walz to po prostu tam bu, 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 jak z karabinu.
Jak z karabinu. A z drugiej strony ja miałem wrażenie, że jest w tym też dosyć dużo kokieterii, tak? No bo...
Było bardzo dużo kokieterii, bardzo dużo. To po prostu mamy taki punkt, sobie przygotowaliśmy, że co to był za Love Fest, co to był po prostu za festiwal miłości. Zanim do tego przejdziemy, to ja bym chciał tylko wspomnieć o, o jednej rzeczy, która no, obudziła mnie po prostu w momencie włączenia tej debaty. Pierwsze pytanie, pierwsze pytanie debaty wiceprezydenckiej, która generalnie zazwyczaj też nie cieszy się jakimś szczególnym zainteresowaniem w poprzednich latach. No tutaj zastanawiano się, czy, czy będzie się cieszyła większym właśnie. Po pierwsze przez to, że obaj są do niedawna bardzo, bardzo anonimowi, e, jeśli chodzi o, o rozpoznawalność wśród Amerykanów. No jeszcze dwa miesiące temu mało który Amerykanin miał jakąkolwiek zdanie na temat Vance'a, Walza, a po drugie dlatego, że to te wybory są takie no jednak na ogromnym kontraście, więc może jednak ludzie, ludzie włączą. No ale pierwsze pytanie brzmiało, oczywiście nawiązywało do wydarzeń na Bliskim Wschodzie, agresji Izraela na Liban, ale też bardziej odpowiedzi Iranu i ataku rakietowego Iranu na, na Izrael, który właśnie miał miejsce we wtorek, czyli w dzień debaty. I pierwsze pytanie brzmiało, biorąc pod uwagę tak coś, atak Iranu rakietowy na Izrael, gdyby, gdybyście to wy byli w tym situation room, gdybyście to wy pełnili obowiązki po prostu głowy państwa i, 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 i no tak, osoby, która tutaj decyduje o tym, co, co Stany Zjednoczone powinny robić, jak powinny reagować, jaką byście podjęli decyzję w momencie, w którym Izrael chciałby dokonać e, atomowego ataku wyprzedzającego na Iran?
<laughs> Nie, nie pytanie właśnie, tak jak sobie rozmawialiśmy przed wejściem tutaj na, na antenę, nie, nie pytanie, jak byście zareagowali na, na atak Iranu, jak deeskalować, tylko okej, Izrael, dzwoni do was Netanyahu, mówi, zrzucam bomby na Teheran, co wy na to?
No to jest... Jak deeskalować. Mhm.
To jest jakieś po prostu szalone pytanie.
No tak, tak. No to jest to, o czym powiedziałeś przed, przed wejściem, że to jest po prostu absolutna kapitulacja Stanów Zjednoczonych w roli tego żandarma po prostu światowego. I do tego jeszcze, no, wydaje mi się, że też jakoś oddaje ducha, ducha czasów w tej chwili, czy ducha momentu w amerykańskiej polityce, która się, mam wrażenie, trochę pewnie cynicznie w jakiejś mierze pogodziła z tym, że na Bliskim Wschodzie będzie bez zmian w najbliższym czasie.
Tak, i że to Izrael jakoś dyktuje warunki, tak, że te decyzje nie płyną z Waszyngtonu, tylko płyną właśnie z Izraela i, i Biały Dom musi się jakoś odnieść do tego. Przecież i, i, i też jakby w jakimś takim założeniu, że właściwie stoją prawie, że przed, e, przed, przed takim faktem dokonanym, tak? Znaczy Izrael mówi, my zrzucamy.
Mhm.
No i oczywiście w tym momencie można powiedzieć nie, nie ma mowy, ale to też jest trochę inna sytuacja niż okej, Izrael konsultuje się z, z wami po ataku i rozważa różne opcje, e, w którą stronę idziecie. Nie, to jest po prostu Izrael mówi, zrzucamy, co robicie. I też odpowiedź Vance'a była naprawdę szokująca dla mnie, ponieważ Vance powiedział już tak absolutnie otwartym tekstem w, w tej logice abdykowania odpowiedzialności czy, czy, czy roli, wiodącej roli Stanów Zjednoczonych w polityce zagranicznej, czy tego właśnie żandarma. To znaczy, no dobra, no to jest konflikt między Iranem a Izraelem. Jak Izrael powie, że chce zrzucać, Izrael wie najlepiej, jak zadbać o swoje bezpieczeństwo, więc no to Izrael zdecyduje, czy zrzucić bombę atomową na, na Iran, czy nie. Znowu, what? <laughs> Stany Zjednoczone mówiące, jeśli kraj, który my całkowicie finansujemy militarnie i uzbrajamy i jest naszym po prostu client state na, na Bliskim Wschodzie, jest emisariuszem, powiedzmy, czyli jest krajem, który ma zapewniać nasze interesy, tak, no bo cała narracja, też logika tego, że Stany Zjednoczone wspierają Izrael, jest o tym, że Izrael jest jakoś tam gwarantem albo elementem bliskowschodniej polityki Stanów Zjednoczonych. To nie jest... Oczywiście w ostatnich latach, zwłaszcza w ostatnim roku, to się bardzo mocno przemieniło w taką narrację właśnie bardzo moralną, jakąś taką opowieść, opowieść o dobr, dobrym, no, manichejską opowieść o, o walce dobra ze złem i o tym, że po prostu jakby obrona i Izraela jest nie kwestią właśnie interesów strategicznych Stanów Zjednoczonych, tylko po prostu ludzkiej, jakiejś takiej elementarnej poczciwości, moralności i w tym sensie ta odpowiedź Vance'a może mieć jakieś, jakieś właśnie uzasadnienie, ale w takim no, typowym myśleniu o st- strategii, o geopolityce, o obronie interesów, to mówienie niech Izrael sobie robi co chce, jeśli rozpęta trzecią wojnę światową, jeśli rozpęta pierwszą w historii wojnę atomową, No to, no słuchajcie, wiedzą, co robią.
Mhm. Wat. Znaczy, ja mam wrażenie, że... Znaczy, mnie to akurat ta, ta, ta wypowiedź zdziwiła z trochę innych... Ten, po pierwsze mam wrażenie, że dajesz zbyt duży kredyt zaufania republikanom, którzy ewidentnie mają militarny i wojenny fetysz. E,
No to prawda, no tak, to jest, jest taki mem właśnie, jak wyglądają różni senatorzy i jest senator po prostu jakiś tam sto siedemnaście lat, jaki jest jego priorytet, po prostu pozwólcie mi <laughs> zrzucić bombę atomową na Iran, niczego innego nie, nie oczekuję, jestem ogólnie bipartisan, zagłosuję na wszystko, tylko pozwólcie mi jeszcze, zanim umrę, pozwólcie mi zrzucić bombę atomową na Iran.
tak.
I no, no tak.
No tak, przypomina się y, słynna scena z doktora Strangelove.
Tak.
Um, ale y, y, wydaje mi się, że po prostu Vance powiedział to, co myślą konserwatyści, a jednocześnie to nie zostało prze, przefiltrowane przez y, takie zupełnie zwyczajne doświadczenie polityczne. No tak jak mówiłeś, to jest facet, który od dwóch lat de facto siedzi w polityce. Podejrzewam, że gdyby na jego miejscu siedział jakiś stary wyjadacz republikański, on by się pewnie ugryzł w język.
Albo powiedziałby, wiesz, to, że, że ci wchodzę, ale wydaje mi się, że jest różnica między stwierdzeniem właśnie takim twarda odpowiedź, my bylibyśmy za tym, żeby właśnie taki preemptive strike, żeby taki atak wyprzedzający wykonać, to jakby my jesteśmy za tym.
Um, mhm.
Tu wtedy jest jakaś taka, wiesz, podmiotowość tej polityki zagranicznej amerykańskiej, jest jednak zupełnie inna niż stwierdzenie, no zbombardują to zbombardują, nie zbombardują to nie zbombardują.
Mhm. Mhm.
To, to jest taki trochę izolacjonizm, nie?
No tak.
No to już ich decyzja.
Mhm.
Co, to jest jednak trochę co innego niż, nie wiem, Lindsey Graham, który jest takim najba- największym jastrzębiem w Senacie e, ze strony republikanów, który mówi absolutnie tak, twarda reakcja, po prostu odpalajmy, gdzie jest ten czerwony przycisk.
Mhm.
To jest jednak trochę co innego.
Mhm. No okej, taka obojętność, to faktycznie jest dosyć dziwne. Mnie w tym, w tym zdecydowanie zdziwiło to, że Vance mimo wszystko, chociaż trochę tam podgryzł administrację demokracką, to nie za bardzo atakował Walza za Bliski Wschód. I to jest dziwne, bo to jest po prostu absolutnie fantastyczny sposób na pokazanie jakiejś słabości te, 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 tej propozycji.
To prawda. Mhm.
To też, o czym my rozmawialiśmy przed, przed wejściem na wizję, że może po prostu może Ameryka, Amerykanów tak nie rozgrzewa ten Bliski Wschód. Może oni po prostu mają absolutnie w dupie to, co się dzieje na, z Izraelem i z Gazą. Może, tak, ale mam wrażenie, że jednak Amerykanie mają tę piękną fantazję o sobie jako najsilniejszym mocarstwie na świecie.
No i podważanie kompetencji demokratów w, w podtrzymywaniu tego wizerunku jest po prostu... Ym... O Boże.
No jakimś takim łatwym punktem yy, ataku, nie? Nie no, ja, ja mam wrażenie, to swoją drogą tak, no bo trudno było oglądać tę debatę i nie widzieć kontrastu yy, do debaty Trumpa z Harris yy, z, z września, yy, gdzie też właśnie omawiając ją, dyskutując i przed nią, i, i, i po, nią, po, po niej, jakie będą priorytety, jakie były priorytety Trumpa i republikanów w tej debacie, yy, no to mi cały czas wracało w głowie to takie, że musimy, you have to stay on message, tak? Musisz po prostu, są pewne rzeczy, które, na których republikanie mogą zyskać zdecydowanie i oni wiedzą, jakie to, jakie to rzeczy są, jakie elementy, jakie zagadnienia w kampanii są dla nich korzystne i powinni się skupić tylko na nich i wykorzystać ten czas po prostu antenowy, żeby cały czas wracać do tych kluczowych, niewygodnych dla, dla demokratów kwestii.
Mhm.
No i Bliski Wschód może być jednym, no i oczywiście tam Vance nawiązywał, że okej, tutaj mówicie, że Trump jest taką, takim zagrożeniem dla demokracji, dla pokoju na świecie, dla naszych sojuszy, no ale za czasu prezydentury Trumpa nie było żadnych wojen, a teraz są wojny, okej, okay, ale jednak było widać, że Vance po prostu dużo lepiej jechał tym skryptem niż Trump był w stanie, albo kiedykolwiek byłby w stanie, bo po prostu on nie jest w stanie się trzymać scenariusza i ten skrypt był bardzo prosty. Ostatnie cztery lata fatalne, jeśli chodzi o inflację, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, jeśli chodzi o imigrację. Żyje wam się dużo gorzej. Kamala próbuje pokazać, że jest nową jakością, ale przecież jest w Białym Domu od czterech lat. To jest, on cały czas używał sformułowania Harris Administration, czyli tak, to jest jej administracja, jej rząd.
Mhm. Sprytne.
Chociaż oczywiście no, ona jest wiceprezydentką i tak naprawdę wiemy, że wice, to też w kontekście tej debaty, tak, wiceprezydenci mają generalnie bardzo mało do roboty w momencie, w którym prezydent jest żywy <laughs> i, i w pełni sił.
Mhm. Jest, nie jest zdziadziały.
A, no, czy, czy w pełni sił, to jest, tak, to jest, to jest inne pytanie, bo w tej chwili ewidentnie w pełni sił nie jest, a i tak Harris ma bardzo mały wpływ na, na politykę, no ale on używał właśnie tego, tego zabiegu i cały czas wracał właśnie do inflacji, do tak, kryzysu wynikającego z rosnących kosztów życia.
No.
I każde pytanie właściwie starał się jakoś tam zwrócić do tego i dlatego pewnie ten Bliski Wschód nie był dla niego tak atrakcyjny. No ale, ale właśnie, już długa dygresja, ale myślę, że, że potrzebna, bo to jednak dzieją się rzeczy potencjalnie bardzo niebezpieczne na świecie. I, i to, co, jaka, jaki jest stan tętna po prostu amerykańskiej debaty w kontekście tego, czy Izrael powinien zrzucić bombę atomową na Iran, jest dosyć istotny, ale no, to ich, ich decyzja.
Hmm?
Ale, ale to właśnie ta atmosfera wzajemnej no, miłości, sympatii, oni cały czas się ze sobą zgadzali i to było w tak kuriozalny sposób taki właśnie, że e, Walz często akceptował tak po prostu przekazy Dnia Republikanów, mówiąc, nie no tak, no nie wiem, imigracja jest faktycznie dużym problemem, a Vance e, też w sporej części mówił, no tak, ja tutaj myślę, że Walz ma faktycznie, jeśli chodzi o, nie wiem, politykę mieszkaniową, bardzo, bardzo ważne e, i ja się z nim zgadzam. Ja myślę, że on, w ogóle oni też często powtarzali, ja jestem przekonany, że Tim albo J D albo Senator Walz, Vance albo Governor Walz, że on chce dobrze, że my obaj tak, obaj mamy w sercu Amerykę, ale, ale twój kandydat już nie.
Tak, możemy się różnić, ale obaj w sercu mamy Amerykę. Mhm.
Ja jestem przekonany, że J D Vance tutaj chce dobrze, ale Trump nie. A, a Vance na to jestem przekonany, że tutaj Tim, ty chcesz faktycznie pomóc Amerykanów, ale, Amerykanom, ale Kamala nie.
No i trzeba oddać to Vance'owi, że jemu ta debata poszła fenomenalnie. W sensie pozbył się absolutnie w, w, w tej debacie wszystkiego, co mu ciążyło, tak? Wszystkiego, y, co mu zarzucano. Żadnych takich bezpośrednio mizoginicznych tekstów, żadnego obrzucania się błotem. Jak był ofensywny, to był ofensywny w taki bardzo poprawny sposób, więc, więc fantastycznie. Faktycznie można mieć wrażenie, że wracamy trochę do ery przed, przed Trumpowskiej. I to też o czym rozmawialiśmy.
Tak, tak.
Ja mam wrażenie, że ten Vance wypadł tak dobrze, no bo trochę tak jest, że Trump po prostu przyzwyczaił nas do tego, że za każdym razem jak od, otwiera usta, to jesteśmy kastrowani intelektualnie. Więc, um, y, więc w momencie, w którym przychodzi Vance, y, potrafiący złożyć podrzędnie złożone zdanie, które ma sens, y, kropkę i dużą literę na początku, to nagle po prostu jesteśmy y, zachwyceni. Ale wydaje mi się, że to, o czym nie powinniśmy zapominać, to to, że sens tego spektaklu jest jednak mimo wszystko taki sam. W sensie, że mamy Vance'a, który, który wychodzi na tę scenę i mówi dokładnie to, co mówi Trump. Mówi to może w gładki sposób, ale powtarza te same, te same kłamstwa, tak? O imigrantach, o, o Trump, trumpowskich staraniach o służbę zdrowia i Obamacare.
Tak, tak.
No, nie będziemy w tej chwili tutaj fact-checkować, bo to nie jest nasza, nie będziemy odwalać brudnej roboty, którą powinno odwalić C B S.
Tak, tak, tak. No tak. Robić media amerykańskie, tak.
Um, dali, dali, tak, Q R code.
Chociaż był ten śmieszny moment, oni, tak, tak, ale też tamto też, ale nie był, bo właśnie też pisaliśmy o tym w newsletterze w tym tygodniu, że telewizja C B S zapowiedziała wcześniej, że nie będzie fact-checkować kandydatów, ale oni mają się fact-checkować nawzajem. No i w jednym momencie e, faktycznie już w, oczywiście w temacie e, imigrantów z Haiti i, i Springfield i tego, e, co oni tam robią, czy jedzą psy, czy nie, e, już po zakończeniu wypowiedzi tylko właśnie moderatorka za, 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 jakby no, powiedziała, że tylko chce zaznaczyć, że imigranci z Haiti w Springfield, Ohio, to są legalni imigranci, a nie nielegalni imigranci.
Mhm, tak.
I Vance no, zrobił taki no, ogromny strzał w stopę, moim zdaniem, chociaż nikt tego pewnie nie zapamięta. Powiedział, ale przecież umówiliśmy się, że nie będziecie fact-checkować. <laughs> To jest takie, miałem móc kłamać do woli, co to jest?
No.
Czemu teraz mi mówicie, że nie będziecie fact-checkować?
Zero, zero wstydu.
I, i tak.
E, przepraszam.
<laughs>
E,
Ale no, no, no tak, co do tego, że to jest taki powrót do, do, do debat z przeszłości. Ja w ogóle mam wrażenie, że to była trochę taka Audition, takie, taka, taka właśnie przesłuchanie, próba dla obu kandydatów, trochę z myślą takiego, okej, co się stanie, jeśli mój kandydat przegra? Bo wiadomo, że obaj prawdopodobnie będą chcieli wtedy się ubiegać o, o to, żeby być kandydatami swojej partii w tych przyszłych wyborach. No i Vance, który wchodził właśnie do tej debaty z fatalnymi wynikami, jeśli chodzi o, o to, czy jest lubiany, czy nie, tam, no, najgorszymi w historii, jeśli chodzi o kandydatów wiceprezydenckich od, od nie wiem, czterdziestu lat, czy, czy więcej, kiedy właściwie te badania są prowadzone. No miał moim zdaniem taki właśnie mocny priorytet pod tytułem, to może utopić moją karierę polityczną na zawsze, albo mogę stąd wyjść jako osoba, która jednak jest jakoś tam dużo lepiej postrzegana i niezależnie, czy to pomoże Trumpowi, czy nie, to powinien być mój cel. I on faktycznie wśród osób, które oglądały debatę, przed debatą tam cztery, chyba pięćdziesiąt procent miało o nim negatywne zdanie, czy czterdzieści parę miało negatywne, dwadzieścia pozytywne i po debacie to już był prawie że remis. Wciąż więcej osób miało negatywne niż pozytywne, ale jednak zdecydowanie sobie poprawił to favorability. Natomiast ogromny sukces, ale Walz jeszcze bardziej, w sensie Walz wchodził w tę debatę jako w ogóle najpopularniejsza, najbardziej lubiana osoba z tych czterech e, po prostu osób, które, które będą na kartach wyborczych e, po stronie demokratów i republikanów i on wyszedł z favorability rating po prostu plus trzydzieści siedem, trzydzieści siedem punktów procentowych, czy o jakby tak, no jeśli porównamy, ile osób go lubi, a ile nie, to jest różnica trzydzieści siedem punktów procentowych, to jest w ogóle jakiś no, wynik typu Święty Mikołaj, więc, yy, więc trochę tak jest, że właśnie obaj stwierdzili, że nie wiem, czy stwierdzili, to wydaje mi się, że jeśli chodzi o, o akurat Walza, to jest jakaś taka szersza taktyka kampanii, do której może będziemy jeszcze mieli chwilę czasu, żeby wrócić, że oni się z tej, z tej początkowej fazy, która była bardzo agresywna, ofensywna w tej kampanii, tak, cały czas atakowanie Trumpa, podkreślanie, także oni są weird i tak dalej, mówienie, że się nie cofniemy i tak dalej.
Ogromny sukces, tak. Szaleństwo.
Przeszli teraz na dużo bardziej ostrożną kampanię demo- demokratyczną, taki powrót do Michelle Obamy, when they go low, we go high, tak, my będziemy po prostu tutaj e, robili swoje i zachowywali, nie będziemy się tutaj bić w błocie. E, i, I wydaje mi się, że to też trochę jest tak, że Walz dostał takie polecenie, że on ma, że, że no nie, nie ma na, przy każdym pytaniu na przykład powiedzieć, o, a tu mam cytat z Vance'a, tu mam cytat z Vance'a, tu mam cytat z Vance'a, żeby wszystko nie obracać po prostu w roast Vance'a, tylko krytykować Trumpa, mówić swoje, e, a, a, i, i tak samo Vance.
Mhm. Mhm.
No, Republikanie rozkręcali na początku, jak Vance został, jak Walz został wybrany na, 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 wice, na kandydata na wiceprezydenta, dłubali w jego po prostu e, przeszłości, czy on w wojsku służył tak długo, jak służył, czy miał to stanowisko w wojsku, które miał, czy uciekł przed tym, żeby nie, nie stacjonować w Iraku i to Vance właśnie to robił. To nie padło ani razu w tej debacie, ani razu. Ja byłem przekonany, że to będzie po prostu, wiesz, pół, pół debaty o tym, czy, czy on tutaj, czy, czy, czy Walz tak naprawdę jest kłamcą i, be, i, i bezcześci po prostu armię, czy nie.
Mhm.
Zero. No to, czego też było, a z drugiej strony, jeśli chodzi o Walza i atakującego Vance'a, nie było nic o Ukrainie. Jak tłumaczyliśmy wielokrotnie tutaj, Vance jest jedną z osób w Senacie, jeśli nie naj, najbardziej takim zagorzałym przeciwnikiem wspierania finansowego Ukrainy i, i, i odłączenia się Stanów, czy wyjścia Stanów w ogóle z tego konfliktu.
Mhm.
Też tego w ogóle nie było.
Brak Ukrainy w tej debacie jest absolutnie zaskakujący. I zaskakujący jest też ym, nawet nie z takiej perspektywy y, tego, że Amerykanie po prostu y, kochają Ukrainę i chcą o niej słuchać i chcą o nią walczyć. Ym, tylko dziwię się, że po prostu nie była przedmiotem ataków. Z jednej i z drugiej strony, dlatego że w sumie i Walz, i Vance mieliby sporo do powiedzenia na temat Rosji i ten. Vance mógłby powiedzieć, po co mamy topić, yy, topić pieniądze amerykańskie gdzieś za granicą.
Tak, jest inflacja, mamy ogromne problemy, wy nie macie czego do garnka włożyć, a my wspieramy, tak, jakąś Ukrainę.
Tak. Trzeba wziąć NATO za mordę, niech sobie trochę y, sami wreszcie poradzą, a nie my dźwigamy wszystkich na y, plecach.
Tak, tak jest.
Y, Walz mógł uderzyć w absolutny standardzik putinowski powiązania Trumpa z, z Rosją. Przedziwne, przedziwne.
Tak, no w ogóle właśnie słowo Putin pojawiło się raz i to tylko w tym kontekście tak, że, że Trump się uśmiecha do, do, do Putina i że to jest to błąd, jeśli chodzi o jakby właśnie sojusze amerykańskie. Słowo Ukraina się nie pojawiło ani razu. Um, no, no i tak, to, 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 to faktycznie było dosyć e, no niespodziewane. W sensie zaczęliśmy od tej polityki zagranicznej tak bardzo, bardzo tak should we nuke <laughs> Iran, a potem, potem już była tylko polityka wewnętrzna.
No tak. No i uderza też trochę, w, mam wrażenie, w, w Polaków. Ja to odbieram absolutnie osobiście.
No tak.
Zapomnieli o nas w debacie amerykańskiej.
To prawda. Nie było polskiego akcentu. To jest zawsze, zawsze bolesne.
A jesteśmy pępkiem świata.
No właśnie, o czym też tutaj często podkreślamy. Um, słuchaj, no chyba, chyba faktycznie tak trochę nam wyszedł ten cały odcinek o debacie, ale myślę, że jest to uzasadnione, dlatego że e, jeśli chodzi o sondaże, to bardzo niewiele się zmienia. Tutaj, e, jak zresztą tłumaczymy też w wtorkowym newsletterze co tydzień, generalnie trendy są takie same. Kamala prowadzi, trochę rośnie jej przewaga w skali kraju, jeśli chodzi o stany wahadłowe, raczej bez zmian, więc tak naprawdę ta, ta debata była takim no, największym wydarzeniem tego tygodnia. Czy ona będzie miała jakiś wpływ, czy nie, no to już rozmawialiśmy. Myślę, że ona miała potencjał mieć wpływ, ale w sposób, w jaki się jakby odbyła i to, co to, tak jak się zaprezentowali kandydaci, oznacza, że nie. Też sondaże po, po tej debacie pokazują, że generalnie obaj wyszli super, obaj zyskali na popularności. Niektóre sondaże pokazują, że jakoś tam bardziej wśród niezdecydowanych wyborców lepiej wypadł Walz, inne, że minimalnie wygrał Vance. Myślę, że, że wpływu na te wybory to nie będzie miało jakiegoś dużego, ale może mieć duży wpływ na, na przyszłe wybory. To znaczy na to faktycznie, kto będzie kandydatem tej partii, która przegra w kolejnych wyborach, bo obaj tak naprawdę, chociaż Walz wcześniej się zarzekał, że on w ogóle nie jest tym zainteresowany, Ewidentnie jest zainteresowany. Trudno też, żeby nie był przy takiej popularności, jaką pokazuje, przy takiej sympatii, którą wywołuje, trudno, żeby nie był.
Mhm.
Vance naprawdę wykonał tutaj dużą robotę, żeby walczyć o schedę po Trumpie, żeby być trumpistowskim kandydatem bez Trumpa, co jak mówimy jest właściwie najgroźniejsze.
Mhm.
Dużo groźniejszy jest Trump, który mówi obłymi zdaniami i brzmi sensownie i jest w stanie złożyć zdania wielokrotnie złożone, niż Trump, Trump i...
No tak, tak.
i...
No Vance się po prostu tak na szybko stał po prostu takim, znaczy takim wice, jakiego Trump po prostu potrzebował. Spokojnym, stonowanym bardziej, o wiele bardziej pasującym w tę logikę po prostu doboru też y, kandydatów. No bo w Ameryce zawsze wygląda to tak, że wice ma po prostu amortyzować wszystkie deficyty głównego kandydata, więc y, i tutaj Vance no, stał się po prostu taką przeciwwagą dla Trumpa.
No tak. Tak jest. No dobra, to, to było nasze podsumowanie tygodnia. Sprowadziło się do podsumowania debaty, e, która no, zaskoczyła, chociaż głównie tym, że, że emocji było dużo mniej niż można się było spodziewać. Wojtku, bardzo ci dziękuję za to, że, że podjąłeś odważną decyzję i, i pomogłeś nam jakoś poradzić sobie bez, bez Marty w tym tygodniu. Super. Jestem ci bardzo, bardzo wdzięczny.
Jasne. Cała przyjemność po mojej stronie.
I e, dziękujemy wam za, za słuchanie, za oglądanie. E, jak zwykle prosimy o udostępnianie, o subskrypcję i, i o, o polecanie innym. E, no i do przyszłego tygodnia. Trzymajcie się.
Cześć.